Faceci oceniają atrakcyjność kobiet. Dobra, zobaczmy, czy będą szczerzy, czy będą poprawni politycznie.
Za mną znajduje się sześć kobiet. Każda z nich ma inny
O ku... trudno się wylosowało.
styl, charakter i osobowość, tym samym reprezentując inne kanony damskiego piękna. Drogie panie, dzisiaj waszym zadaniem jest ułożyć ranking od najmniej do najbardziej atrakcyjnej i same musicie określić, czym ta damska atrakcyjność jest. Zatem wam życzę powodzenia, ponieważ na sam koniec panowie z poprzedniego odcinka pojawią się tutaj i skorygują wasz ranking wedle swojego własnego widzimisię. Zatem powodzonka, ja uciekam.
Słuchajcie mi, dziewczyny, ja wam zadam na samym początku pytanie. Cześć, jestem Wiktoria i zajmuję się streamingiem. Czy według was atrakcyjność u kobiet oznacza tylko i wyłącznie wizualność, czy tak samo charakter?
<laughs> Mamy rozkminiaczkę. <laughs> Prób- widzę, że dziewczyna próbuje sobie ranking tutaj zawyżyć. <laughs> Sprytne, sprytne. <laughs> Dobra, wydaje mi się, że to nie przejdzie. Jakby nie mamy czasu na to, żeby oceniać, czy jesteś spoko fajna babka. Czy k***a, oglądasz piłkę nożną, sprzątasz, pierzesz, gotujesz, puszczasz bąki, jesteś zabawna. No nie ma na to czasu. Zdecydowanie chodzi o atrakcyjność wizualną w tym momencie.
Nie, totalnie,
No oczywiście, że charakter też.
No, to i to.
charakter.
Wiadomo, że na pierwszy raz, w sensie pierwsze wrażenie robi wygląd, natomiast przyciąga się charakterem, dlatego charakter również jest ważny.
Dobra, ma, ma rację. Charakter jest również ważny, ale w momencie, w którym idę ulicą i widzę jakąś z***stą d***, to nie będę się zastanawiał, o, ciekawe, yy, ciekawe jaki ma charakter. Tylko wiesz, o co chodzi? Jakby z całym, z całym szacunkiem, czy może brakiem szacunku, i w momencie, w którym idę ulicą i widzę kobietę, która waży sto pięćdziesiąt kilogramów, to nawet przez sekundę nie pomyślę, czy jest fajną dziewczyną. Ja po prostu mam to w... Więc najpierw liczy się, charakter jest bardzo ważny i charakter zatrzymuje. Ja uważam, że dziewczyna nie musi być najpiękniejsza, tylko dziewczyna ma ci się wystarczająco podobać, żebyś miał ochotę ją ru-. Ja wiem, że to źle brzmi i że to źle brzmi bardzo drastycznie, ale prawda jest taka, że jak jakaś dziewczyna cię nie pociąga wizualnie, to ci nie stanie. Więc żeby w ogóle tworzyć związek czy relację, to w pierwszej kolejności musisz spojrzeć na dziewczynę i powiedzieć sobie, okej, ona jest ładna, ona nie musi być absolutnie najpiękniejsza, ona nie musi być dziesięć na dziesięć, ona ma ci się podobać. Jeżeli ci się podoba, to jest wystarczający inicjator do tego, żebyś zaczął się zastanawiać, czy masz ochotę z nią pogadać i jaka ona jest z charakteru. Jeżeli się okaże, że jest z wyglądu powiedzmy średnia, ale wystarczająco atrakcyjna, ale z charakteru jest zajebista, to jest materiał na żonę. Natomiast jeżeli będzie przeza idealnie ładna, ale jednocześnie będzie przeza głupia, no to wiadomo, że też padnie, nie?
Hejka, jestem Maja, na co dzień działam w internecie.
Oczywiście charakter można też wyglądem wyrazić.
Jestem Aria, mam dwadzieścia dwa lata i interesuję się modą japońską.
No dobra, czyli tak naprawdę jeżeli teraz
No ja mam takie pytanie, czemu ona sobie makijaż zrobiła, jakby miała kolana roz... W sensie, tak z ciekawości, bo to na pewno coś musi być z Japonią związanego.
Klocu przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Co tak mało?
żebyśmy we wszystkie zdefiniowały, czym jest dla nas atrakcyjna kobieta, to możemy umówić się tak, że każda z nas po kolei powie, co wpływa na tą atrakcyjność według was.
Ja zwracam najbardziej uwagę zazwyczaj na twarz, jakby u, u kobiet, potem na ubiór. Cześć, jestem Olga, jestem tatuatorką, pracuję jako influencerka i modelka czasami. Na typ
Nie, bez kitu, to są same influencerki, stary.
sylwetki praktycznie w ogóle nie patrzę osobiście, nie wiem jak wy, ale u facetów to nie ma dla mnie znaczenia i u kobiet też nie za bardzo. No i jak już kogoś poznam bardziej, no to jestem w stanie zweryfikować, czy te pierwsze wrażenie było poprawne, czy się myliłam.
Znaczy, ja bym się po prostu trochę zgodziła z tobą, ale ja bym powiedziała ze swojej strony, że u mnie to jest bardziej też, myślę, że bardziej charakter nawet niż wygląd. Jestem Paulina, aktualnie pracuję sobie w korpo. Wygląd też można zmienić. Jest wiele supermodelek, które zmieniają swoje wyglądy po latach, na przykład wyglądają inaczej zupełnie, ale charakter tak mniej więcej zazwyczaj jest bardzo podobny.
Trochę się nie zgodzę z tobą. Jak sobie patrzę na, jakby jak porównuję siebie samą sprzed załóżmy czterech, pięciu lat, a to jaka jestem teraz, to ja jestem tak kompletnie inną osobą.
Ale wyglądowo też się
Mandzio chyba naprawdę jest skrajnie lewicowy i on chciał zrobić jakiś taki content, y, który usatysfakcjonuje y, lewaków, bo naprawdę jakby tutaj nie chodzi o to absolutnie, żeby te dziewczyny obrażać, ale widać, że są to dziewczyny, które są niezmiernie nowoczesne, tak? Czyli tu mamy jakąś fankę yy, Japonii, tu mamy jakąś dziewczynę, która mówi o tym, że liczy się tylko charakter, kolejna mówi to samo. Wszystkie te dziewczyny, mm, może nie wszystkie, ale większość tych dziewczyn, powiedzmy, że nie wpisuje się w takie kryteria piękna, y, które są promowane przez media, czy były może kiedyś promowane przez media, tak? No bo nie oszukujmy się, czego przeciętny facet oczekuje wizualnie od kobiety? No wi- oczekuje tego, że ta kobieta będzie szczupła, będzie zdrowo wyglądać w rozumieniu właśnie wagi i mnie strasznie to wkurza, że w momencie, w którym powiesz, że jakaś laska ma, ma nadwagę, to ktoś ci mówi, że ją wyzywasz. No nie! Powiedzenie, że ktoś ma nadwagę, kiedy ma nadwagę, nie jest wyzwiskiem, jest to stwierdzeniem faktu, ktoś ma nadwagę. I okej, są osoby, którym nadwaga się może podobać, ale jest to rzadkie i mało naturalne. Raczej przeciętny mężczyzna czy przeciętny człowiek woli, żeby druga połówka była zdrowa sylwetkowo.
zmieniłaś.
Masz rację.
<laughs>
Atrakcyjność to przede wszystkim jest pierwszy rzut oka, bo jeżeli ja idę przykładowo ulicą i zobaczę kogoś i wpadnie mi w oko, no to wiadomo, że zainteresowała mnie ta osoba wyglądem, czy to kobieta, czy mężczyzna. Więc ja definiuję bardziej w taki sposób atrakcyjność.
No. No.
Natomiast dla mnie osoba atrakcyjna to jest po prostu osoba, która jest zadbana, dba o siebie. Bardzo jestem zajarana tatuażami, a zauważyłam, dziewczyny, że wy też macie tatuaże, więc może jeżeli któraś z was Ma podobne odczucia co do mnie, jeśli chodzi o tatuaże, to może powiecie, gdzie macie, albo może jeżeli jesteście w stanie, to pokażecie je.
Ja nie mam czym się popisać, nie mam ani jednego, <laughs> także...
Ja nie mam kompletnie, ale kocham tatuaże. Według mnie są piękne, ale myślę, że potem bym żałowała, bo jest za dużo styli, które mi się podobają i tatuaże na przykład kompletnie nie pasują do stylu księżniczkowego. Ale ogólnie kocham, uważam, że są cudowne i na przykład Olga slayuje po prostu.
Tu strona tatuażowa, tutaj beztatuażowa.
Dziadku, kocham cię, to, to jest henna, to jest zmywalne, jakby się pytał.
Dla mnie czynnik atrakcyjności to to jest
Ale ma donośny głos.
pierwsze wrażenie. Nazywam się Nadia, na co dzień jestem aktorką teatralną i dziennikarką. Każdy człowiek, jak widzi jakąś osobę, to zwraca uwagę na wygląd.
Ja mam osobiście bardzo specyficzny gust względem atrakcyjności ludzi i podobają mi się głównie ludzie, którzy wystają poza szereg, są bardziej oryginalni, nie wyglądają jak reszta społeczeństwa, coś innego sobą reprezentują, coś
Cieszę się, że nie mam u niej szans.
Rozmawiamy o tym, czym się interesujecie, co robicie na co dzień. Ja ogólnie całymi dniami siedzę w domu przed komputerem, bo jestem streamerem. Oprócz tego studiuję i to jest w ogóle dziwne, streamer studiujący zarządzanie, to już w ogóle. Może kiedyś biznes swój otworzę, ale raczej nie.
No i to jest, że jesteś pewna siebie i tego, co robisz.
Laska powiedziała, że może kiedyś swój biznes otworzy, ale raczej nie. Ona mówi, że to jest że jest pewna siebie. <laughs> No, okej.
Przejmujesz tym, co ludzie o tobie powiedzą, właśnie.
Od roku jestem fanką Formuły jeden.
Totalnie bym nie powiedziała, że jesteście samochodziarami, nie? Bo coś w tym stylu.
Ja w dzieciństwie oglądałam z moim tatą bardzo dużo Kubica, wiecie, te sprawy i tak cały czas oglądałam z tatą i nagle teraz tak wróciłam po wielu latach i od roku oglądam Formułę jeden i po prostu jestem I'm in love. Na co dzień to, to pracuję sobie w korpo.
Ja się interesuję mm, tatuażem, robię dziary od ponad dwóch lat.
Dobra, ja mam pytanie, dlaczego dziewczyny dostały pytanie, znaczy dziewczyny dostały zadanie, żeby uporządkować siebie od najbardziej atrakcyjnej do najmniej atrakcyjnej i zamiast to zrobić, to opowiadają o sobie i mówią, że dziewczyna ma prawo wyglądać jak chce i liczy się charakter.
Działam sobie w internecie trochę influ, byłam modelką przez dwa lata około w swoim życiu i trochę mi nadal jeszcze zostało takie jakby ciągoty do sesji zdjęciowych, jakieś tego typu rzeczy, więc ogólnie działam sobie przed kamerą, często i przed aparatem, studiuję grafikę i w ogóle rysuję, no takie wiecie, bardziej artsy rysowania mam i ogólnie wszelako pojętym się interesuję make-upem, jakby zaczęłam też cosplay robić od niedawna i też się tym jaram całkiem.
Ja też jestem bardziej w stronę tych em, artystycznych zainteresowań, chociaż na co dzień pracuję jako tester gier, chociaż po pracy kompletnie nie gram już w gry, bo już totalnie nie mam na to siły. Ale ogólnie ja na przykład interesuję się bardziej niż rysowaniem, to śpiewaniem, chociaż też nie mam okazji nic z tym robić. No i tak ogólnie to, poza tym to modą japońską, tak w sumie jak widać totalnie nie przemawiają do mnie te klasyczne standardy modowe. Mam potrzebę wewnętrzną, żeby się jak najbardziej z tego wyłamywać.
Tańczę, studiuję, w wolnym czasie przeważnie cały czas, cały dzień gram w Minecrafta.
Na co dzień jestem aktorką teatralną, jak i też jestem dziennikarką. Co zabawne, jestem informatykiem z zawodu, <laughs> więc...
Za- załatw mi coś w dubbingu, proszę.
W dubbingu postaram się.
Jakim waszym zdaniem u kobiety jest najbardziej atrakcyjny kolor włosów?
Kobieta musi być naturalna, Bez makijażu, naturalne włosy, bez paznokci, znaczy bez...
Wychodzi, że wyglądam najmniej atrakcyjnie w takim wypadku, bo mam tutaj największy makijaż i farbowane włosy.
Kobiety oszukują mężczyzn makijażem.
Dlatego zabiera się na pierwszą randkę na basen, żeby zmyła makijaż.
Tak, pierwsza randka na basenie. Nie no, y, jakie było pytanie? To jest tak, że nie ma jakiegoś jednego ultimate po prostu koloru włosów, który jest najlepszy.
Kolor włosów nie ma, nie ma jakiegoś znaczenia większego.
<laughs> No co wy piszecie na tym czacie? Czy ta druga z lewej to Natan Marcoń? Na Boga, ludzie, muszę was zbanować! Co wy piszecie?
Chodzi o to, żeby pasował do reszty.
A jakaś na przykład jedna cecha, którą byście uznały za najbardziej atrakcyjną?
Poczucie humoru.
Poczucie humoru, nie?
To samo chciałam powiedzieć.
Poczucie humoru.
Tak, bo jak nie ma vibe'u, nie ma tego samego ten flow, to...
No ale to w takim razie według was, jeżeli ktoś miałby
Tak, wiadomo, poczucie humoru. Jakby ktoś walnął tekstem właśnie na przykład o Natanu Marconie albo coś takiego, to by się obraziły. Kobiety mają poczucie humoru tak długo, jak długo z nich nie żartujesz. Zazwyczaj.
po prostu tylko i wyłącznie to poczucie humoru, to nagle powoduje, że jak ktoś się wam wizualnie nie podoba, to nagle skakuje wyżej?
No nie, ale pytałaś o jedną najważniejszą cechę, a wiadomo, że na człowieka zgadza się ich wiele.
No nie wiadomo, że na to...
Umiejętność prowadzenia small talku jest trudna i nie każdy ją posiada i ja jakby rozumiem też całkowicie, jeżeli ktoś tego nie lubi robić.
A co gdyby jedna z nas, najbardziej odważna, spróbowała ustawić według swoich preferencji nas w rządku i ewentualnie wtedy będziemy wszystkie dyskutowały?
No to ja mogę w sumie zacząć.
Dobrze.
Maja, tak? Zamieniłabyś się z Pauliną? O, w ten sposób. Przepraszam, Paulina.
Nie mam problemu.
A ty gdzie? Gdzie ty siebie?
Totalnie nie mam.
A, ja? Ja bym stanęła sobie tutaj. O.
Szczerze mówiąc, ja bym tak zostawiła.
No to w takim razie ja teraz podejdę. Ja mam trochę odmienne zdanie, bo ja w ogóle lubię bardzo casualowy styl i tym podobne. Jest to dla mnie po prostu bardziej atrakcyjne u kobiet. Ja ją zostawiłabym już na pierwszym miejscu. Na drugim bym dała ciebie, Maja.
O! Ja bym chyba też tak zrobił. Pierwsze, drugie albo pierwsze, drugie, albo na podium jest z tych dziewczyn. A dalej bym przestał głosować, po prostu by mi się nie chciało. W sensie uważam, że wszystkie kobiety na załączonym obrazku są przepiękne, ale nie mam czasu po prostu rozmawiać.
Ciebie bym dała na trzecie miejsce. I tak naprawdę masz super styl, ale w ogóle dla mnie jest bardzo mało kobiecy, jest bardziej dziewczęcy.
Wiem.
Dlatego ciebie bym po prostu ustawiła na ostatnim miejscu i dla mnie już jest wtedy okej, jak jest teraz.
Mhm, jasne. Ja tylko powiem, że ja nie ubieram się dla mężczyzn, nie ubieram się dla kobiet, tylko dla e, miłych uśmiechów małych dziewczynek. Mi to sprawia strasznie dużo radości,
No, i teraz sobie wyobraźcie, że jakby jakiś mężczyzna powiedział, że on się ubiera dla u- uśmiechów małych dziewczynek, co by wszyscy pomyśleli?
kiedy wychodzę na przykład w lolicich sukienkach na miasto i podchodzą do mnie jakieś małe dziewczynki i mówią, że wyglądam jak księżniczka i że się cieszą, że widzą jakąś księżniczkę i tak dalej, więc
Ogólnie to bym tak. Aria, ciebie tutaj, Dobrze, ty stoisz, Maja. I jeszcze zamieniłabym was, dziewczyny. Ja bym się wcisnęła tutaj chyba. Bardzo mi się podoba twój styl i właśnie też oryginalność bardzo cenię sobie w osobach różnych. Ciebie daję przed siebie. Mam wrażenie, że masz bardziej y, właśnie kanoniczną urodę ode mnie, bo mimo wszystko zawsze przez całe moje życie było mi mówione, że ja to mam taką specyficzną urodę i w ogóle coś tam, coś tam, że zawsze coś było u mnie, że ty to jesteś taka interesująca i ty jesteś taka ciekawa z tej mordy, nie? I ja właśnie zawsze mówię, aha, czyli jakby nie wiem, co to znaczy, czy mam to odbierać jako komplement, czy nie? Więc stąd decyzja, że tutaj stoję. Ciebie dam, nie, przepraszam, na ostatnie, ponieważ nie rozumiem stylu twojego, w sensie jakby ubioru, z podobnych powodów.
Nie no, wiadomo, że tak. Też uważam, że ona jest na ostatnim miejscu, bo się źle ubrała. Dziewczyny jednak to potrafią być szczere. I za to szanuję kobiety. One zawsze powiedzą sz- prawdę, co myślą.
A ty jesteś cute.
No może ja teraz powiem, bo ja ogólnie bardzo y, czaję, co, co macie na myśli. Mój styl jest bardzo... Ja się czuję cały czas dwa tysiące czternaście vibe ze swoim ubiorem i to po prostu widać.
A to teraz wraca, to spoko.
Tak, i ja po prostu takim jestem y, vibe'em, noszę marynarkę, bo pracuję w korpo. Ale dla mnie na przykład Olga, ja bym cię dała na ostatnie miejsce, bo dla mnie jesteś bardzo taką ekstrawertyczną osobą. Ja z natury jestem taka bardziej introwertyczna, więc mi to po prostu tak jakby nie do końca pasuje.
Po to tu przyszłam, żeby każdy mógł wyrazić swoje zdanie na mój temat i jak najbardziej rozumiem, że komuś się mogę nie podobać. Okej.
Nie jestem aż takim typem osoby, plus też chyba widzę, że jakoś tak charakterem byśmy może się nie dogadały. Bym zamieniła chyba Maję z Arią i to jest spoko, i jeszcze z Nadią.
<laughs>
I bym się tutaj tak cisnęła na środek. I, i będzie tak super.
Trochę to pozmieniam.
I mi będzie tak super.
Wiktoria na drugie bym dała. Aria, nie siedzi mi twój styl.
O, rozumiem.
Jakby nie, nie siedzi mi, ale git, yy, więc...
Rozumiem.
W sumie git jest tak jak jest. Ja bym się wcisnęła gdzieś tutaj, myślę, chyba.
Dobra, to teraz może ja. Olga Git. Też bym na pierwszym ją zostawiła. Ciebie bym dała na drugie. I Wiktorię bym zamieniła z pa- koło Pauliny, bardziej na koniec. Nie obraź się, <laughs> przepraszam. I ja bym się wcisnęła tutaj. Według samej siebie. Nadia wydaje mi się mega miłą osobą. Jej styl po prostu kocham. <laughs> Nie podobają mi się kompletnie bluzy, sportowy styl.
Ogólnie jak obserwowałam mniej więcej, jak się ustawiamy,
Dobra, ale patrzcie, jakie dziewczyny są nieszczere, zamiast one powiedzieć normalnie wprost, ta mi się podoba, tą lubię, bo była dla mnie miła, tej nie lubię, bo była dla mnie niemiła. W- wiesz, i ocenić faktycznie tak, jak uważają, to one takie kocopoły, tam żadna z dziewczyn nie ustawiła rankingu według wyglądu i nie powiedziała, że chodzi o wygląd, tylko p- próbują szukać jakichś spi- argumentów. No, y, ty masz brzydkie spodnie, y, twoja bluza mi się nie podoba.
No k***a, co to za pierdoły są?
To najczęściej, ale mogę się mylić, bo dobra z matematyki nie jestem, to według was byłam druga przedostatnia, w sensie. Czyli ja bym musiała się zamienić z Pauliną, bo tak najczęściej występowałam. Arię dosyć często naprzód pchałyście, bo odpowiada wam jej kreatywny styl i to jest fajne. Dlatego ja myślę, że wtedy Aria spoko jakby się zamieniła z Nadią. I oczywiście to jest statystycznie, żeby nie było.
Ja bym Maję dała. Chodź tutaj. Chodź do mnie, chodź. Ma łaskę ci dam, możesz stanąć.
Och, dzięki wielkie.
Nie no, ale to jest y, też, no jakby ja nie chcę też tak się rządzić, nie?
Myślę, że bym totalnie właśnie inaczej ustawiła dziewczyny.
Atrakcyjność według kobiet. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć, szczerze. Ja nie zazdroszczę mężczyznom, którzy wezmą udział w tym programie, bo ja nie wiem, co miałbym powiedzieć, tak szczerze.
Witam serdecznie, panie. Nadszedł czas na tak zwany rewanż. Tutaj mamy naszych cudownych przystojniaczków. Proszę o ustawienie się przepięknie.
Zróbmy od
teraz.
Orti, Orti, Orti! A, no nie. Ogólnie to jest trochę ironiczne, bo Olgę i Maję, dobrze pamiętam, dałbym właśnie na pierwsze, drugie miejsce, tylko kurde mam dylemat, bo Maja, ty to wyglądasz na taką dziewczynę, którą bym przedstawił mamie, a Olga, ty wyglądasz na dziewczynę, którą chciałbym naprawić.
Powiedz, zdefiniuj, zdefiniuj, co to znaczy naprawić, zdefiniuj to.
Mam dylemat, e, czy ja już wyrosłem z fazy naprawiania, czy nie?
Zniszczyć ci życie?
Maja, słuchaj, poprzeczka jest wysoka.
Umiem dobrze gotować?
Ja nie.
On też! <laughs> Widzisz, jak on wygląda? Gotuję sam sobie, więc... <laughs> Maję dałbym na drugie. Zamienił na pewno miejscami, Paulinę dałbym na trzecie.
On liczy, że ona hosta mu da, czy... A nie, to nie jest streamerka, nieważne. Dobra, ja wiem, co bym powiedział w tym programie. To bym dał na jeden, to bym dał na dwa, a reszcie bym powiedział, że był jak, jak uważają.
Reszta wypowie, ja się, ja się umywam!
Nadia, y, twoje włosy mają piękną strukturę, tak? Ja dobrze po
To samo jej mówiłam, to samo mówiłam.
Chociaż dwa miejsca dalej, lecisz na drugie miejsce.
Każdy ma inne preferencje, co można było łatwo zauważyć i jest to naprawdę...
Ja tu robię roszadę, więc tak. Y, Aria, świetnie. Na pierwsze miejsce zapraszam.
E, nie, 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 sorry.
Czekaj, daj mi powiedzieć, daj mi, daj mi.
nie, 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 nie.
Na drugie Na drugie masz.
daj mi. Daj mi, daj mi.
nie, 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 Ale nie, ale nie, ale nie, nie.
Mikołaj, Mikołaj.
Drugie miejsce, drugie miejsce jest git.
Dobrze. Dobrze.
Dobrze.
Dojdziemy do konsensusu. Posłuchaj chłopaków, żeby daj mi, okej?
Kamień, papier, nożyce.
Nie, daj mi. Chłopaki, prawda? Niech mi da. Bartek, Wojtek, daj mi.
Dobra. Dobra, dobra.
Potem będziesz, będziesz potem zmieniać, okej?
To nie jest finalna decyzja, panowie.
Jestem uczulony na koty, ale świetny.
No właśnie na niego nie będziesz uczulony.
Olga, mega podobał mi się twój występ w Top Model i masz zajebiste kowbojki. Zostajesz na drugim miejscu. Paulina, masz fajne okulary, fajniejsze niż Nadia.
Ale, ale, ale... Są okulary bez szkiełek, stary.
A czyli są w ogóle, czyli są w ogóle tańsze, one są
Okulary bez szkiełek.
Czyli jesteś fejkowa.
droższe.
Tak.
Dlatego idziesz na czwarte.
Okłamałaś nas!
Dlatego yy, niech Nadia pójdzie za Paulinę, zamieńcie się.
A to chodzi o szczerość.
Nadia, czy coś jeszcze masz fałszywego oprócz okularów?
Nie.
Albo nie, za to, że mnie okłamałaś jeszcze na koniec. Olga i Maja, wystąpcie. Mogę poprosić trzysta sześćdziesiąt?
Co ty robisz?
Dla widza, spokojnie.
Nawet nie patrzyłeś.
A, jeszcze raz, sorry. Jeszcze raz, jeszcze raz.
W drugą stronę, w drugą stronę.
Okej. Okej, spoko. Możecie sobie podać rączki? Okej. Reszta wypalać.
<laughs> Dobra, zbudował napięcie, ale w końcu, w, w końcu jednak natura wyszła. <laughs>
A, dobra, to reszta spokojnie wyjść.
Dobra, przepraszam, tutaj za dużo toksycznej męskości. Kolego wychodzi z tego nagrania.
Raz bym zamienił Olga na pierwsze, Arię na drugie.
Dobra, przynajmniej był szczery, a nie poprawny. To mi Nie stary, daj spokój, ja jestem w ciężkim szoku, co tu widzę, naprawdę.